Can we take this and this?
Again, this is more than you can order more than for two. One is in the
O, no i co?
Co?
Nie wiem.
Moje życie to jest jakaś k***a parodia, no.
Cześć, Mako Pako.
Jakby zakład psychiatryczny w wieku 30 lat jest nieunikniony w moim przypadku, nie?
Rybki by dziś siadły? Siada to mi twoja stara na petardzie.
Ty, zawsze mnie to ciekawiło, jak baba ma zrobione cycki, to potem jej dzieciak pije mleko plastikiem? Tak, wciąga jej tego cyca. Ten silikon wciąga cały przez suta. Normalnie, wysysa wszystko, co chirurg tam włożył, to on to wyciąga. Trzeba od nowa robić.
Hey Siri, find on YouTube Essa Teresa.
I'll need to access your YouTube data to do.
Yes, yes, yes. Hey Siri.
Hej Mercedes.
Tak?
Włącz nagrywa... Hej Mercedes. Włącz A właśnie, za szybko.
Shut the fuck up.
No problem, I won't.
<laughs> O, Sigma jeba. Ja.
Hej Mercedes.
Tak, proszę.
Znasz mnie?
Słucham.
No dobra, dziękuję.
Dobra, tak.
Świateł?
Jedno.
Jedno, tak, dokładnie. Po lewej stronie.
Coś. A ja zawsze myślałem, że ktoś ma zjebaną żarówkę, wiesz o tym?
Tak. Okej, to teraz tak. Ja bym chciała, żebyś pokazał mi, gdzie są światła cofania.
No muszę włączyć wsteczny, tak?
Olej silnikowy.
No to tu.
I jak?
No, wyciągamy.
Jak to się nazywa?
Szabla.
<laughs> Bagnet.
Bagnet, trafiłem? Dobra.
Tak, nie musisz tego wyciągać teraz.
Sprawdzam. Czekaj, okej, jest.
Niekoniecznie tak. Okej, a więc jeżeli chodzi o
Dobra, jak to się robi?
Witam pani Karolino, słyszy mnie pani?
Tak, dzień dobry.
Pozdrawiam serdecznie pani Karolino, bardzo ładne paznokcie ma pani.
A dziękuję.
A pani z Leszna jest?
Słucham?
Z Leszna pani jest?
Zamknij pizdę, Tuszol, bo nie mogę, człowieku, tego zrobić. Gdzie, w prawo?
Tu.
Tu?
No.
Przodem?
No.
No to kurwa, to jest koniec.
Kręć do oporu, do oporu.
Już nie da się.
No.
Zjezdem?
No już nie, nie? Już masz powtórkę. Nie możesz się cofnąć. Ogólnie rób sobie tak, lusterko z tą linią. Na maksa kierownicę i wjeżdżasz. No zobacz, cofnij się. Cofnij, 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 jeszcze, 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 jeszcze.
No.
Bardziej do prawej, dobra? Bo teraz jedziesz pod prąd.
Dobra, zaraz. Dobra, jestem pierdolnięty.
Jezus Maria, dobra.
Spokojnie. Tak nie wolno.
Ja!
Ej, wyjebał! Wyjebał nam się! Dziadu! Nie, dobra.
Dobra, wjeżdżam tyłem.
Nie no, poczekaj, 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 on wyjeżdża już.
Ja pierdolę.
Ale to...
Widzisz to? Nie no dobra, kręcę aferę teraz, kręcę aferę.
Jeszcze, jeszcze.
ja Pierdolę, idzie do przodu?
No.
No i co?
Zobacz, jedź, podjedź. Zobacz, podjedź tu, jeszcze.
No. No. No.
Lusterko twoje z linią.
No. Okej, i teraz kręcę na maksa?
Kręcisz na maksa.
I jedziemy.
A jest lusterko z linią?
Nie wiem.
Niezbyt.
Ja pierdolę, dobra, jest koniec. Jest koniec, jest koniec. Jedź pan, jedź pan, jedź.
Zaparkuj sobie tutaj przodem. I tyle.
Ja se tu jadę, ja se tu. Dobra, kończymy ten kabaret. Ja pierdolę, nie zaparkowałem.
Proszę.
Jestem skończony, jestem skończony.
Nie no, parkingi z prawej strony wiesz.
Gdzie jest ten, co mi się tu... Ej! Kolego, wysiadaj. Mamy coś do przedyskutowania, tak?
Co będę robił off-stream? Mam przygotowany taki wielki kryształ mefedronu i będę go wcinał jak kukurydzę. <laughs> Wy dalej stare vlogi oglądacie. Zobacz to, jaka muła. Dziękuję, Krystianku, ale to wiesz, z Kidropika to ja sobie kupiłem dwa mieszkanka. Dwa mieszkanka. Moje oczywiście jest z innych inwestycji, bo ty myślisz, że tylko jestem streamerem. <laughs> A jeszcze jestem kurwą internetową, mordzia. Jeszcze działam w wielu branżach.
Niemcy to łatwe, Rosja łatwe. Myślę, że to Hiszpania. Portugalia jest tutaj, Austria. Nie wiem, nie wiem, gdzie jest Austria. Albania gdzieś tu? Dobra, nie. Ja... Głupi jak but jestem.
To ja, Dawid Jasper, bardzo cię kocham i zależy mi na tobie na 1000. Możemy się spotkać w Łodzi i zaproszę cię do kina.
Nie, dzięki, mam chłopaka. Dzięki za dyszkę.
Nie każdy jest gotowy na takie poświęcenie.
O ty suko!
Nie każdy jest psychicznie w stanie brać.
Czuć na końcu uderzenie siarczystości, ale początek jest wspaniały. No to jest jabol klasy najwyższej, bym powiedział. No smak przepiękny. No to jest dosłownie, gdyby ktoś zebrał świeżą brzoskwinkę i mi ją podał na talerzu. Nie, zostaw! Nie, to nie są śmieci.
Masz ładowarkę włączoną? Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ty, a co ty za kieliszek masz? Skąd ty jego wziąłeś?
Oj,
Babci kieliszek zabrałeś.
No do degustacji
Ale skąd ten kieliszek wziąłeś?
Z barku.
To absolutnie nie ten kieliszek.
Absolutnie, dobra.
Ja ci nie dam tego kieliszka, bo to się spija, potłucze i...
<laughs>
Kurde, jeszcze to mi tutaj...
No, ale to jest mi potrzebne No ja wiem, że twoje.
A to jest moje!
Przecież oddam.
Nie potłuczesz?
Nie potłuczę, obiecuję. Ja jestem dzisiaj degustatorem.
Ale Adrian, ja nie dostanę tych kieliszków, rozumiesz?
Nie potłuczę, gwarantuję. I choćbym potłukł, to stanę na głowie, żeby... Ale nie potłuczę.
Ale dam ci inny.
Dobra.
Nie no, nie dam ci kieliszka. No kurwa, rządzi jak siebie w domu.
Taki mam zegarek. Zaraz ci powiem, jaki markę, tylko go odepnę go z bransolety.
Mamuś, źle ręce Mamo, mamo.
6.
Tak, ręce będzie ci łatwiej, mamo.
7. Zamknij ryj. 8.
Dobra, uwaga, kolejne.
Kurwa.
I'm at a payphone trying to go home. All of my change I spent on you. Where's the time's gone, baby? So where are the
Rozjebie mnie, przysięgam.
Przerwa na schodkach, błagam. No przerwa na schodkach. Zemdleję zaraz, nie, serio.
Nie śmiej się ze mnie, kochanie. To nie moja wina. Artur powiedział 40 minut, że pójdziemy sobie. 2 godziny temu.
Jeszcze, szefie, jeszcze.
Pani się śmieje, pani z pieskiem normalnie wracamy Polaki.
O kurwa.
Ona ci ciągle modlić do Boga. Boże jedyny Makumbę zachowaj!
Jest tutaj ten, Venom, zajebisty, Geralt, Spider-Man i kurwa.
Jaką literką oznaczona jest opcja pogrubiania tekstu w programie Microsoft Word?
Nie, nie! Ale jestem szmatą! Ale jestem szmatą! Ale jestem szmatą!
Gdzie znajdziemy publiczne toalety dla psów?
Jak to smażalnie chyba.
Jak chuj.
No nie wydaje mi się, o.
O, Remsua.
No kurwa, przecież tam to je jedzą.
Ale to był flash, kurwa.
Tu robal, no. Tu na firance był. Bierz go. Nie siedź mi tylko dupą na klawiaturze, bo znowu coś włączysz. O!
Dosłownie na chwilę zostawmy Cannes. Do Cannes wrócimy, zostawmy Cannes. I skoro już jesteśmy przy podróżach Natalii Janoszek, To zobaczmy podróże samolotowe Natalii Janoszek.
Szalona mucha! Ja pierdolę, no nie wytrzymam. Spierdalaj! No spierdalaj ode mnie!
Ustaw japoński. Może usłyszymy jakieś jaja w gierce.
A może pójdziesz do lekarza i przedstawisz swoją przypadłość.
Mamon na diecie keto powiedział, cytuję, że nie pije dużo kolki, tylko łyczek bierze, żeby zwykłej wody mu się chujowo nie piło.
<laughs> Jak to?
Bo mnie obraca. No teraz widzę, kurwa, teraz jest. Ja pierdolę. Laluja fest, fiu fiu fiu.
Jak tłumik założyć?
No podejdź do niego i przypierdol.
Za późno na tłumik, wiesz, no. Kamera mnie widzi. O kurwa.
Ja pierdolę.
Oho.
Jezu, on po schodach schodzi jeden. Nie da się tego zrobić.
No co, no powiem wam tak, no musimy najpierw ogarnąć, gdzie są wszystkie kamery i co.
O kurwa!
O kurde. Ja p***dolę!
Przepraszam, widz mnie strollował.
Dobra, gleba, gleba, podchodźcie do ludzi. Czekaj, jak zrobić, żeby go związać? F, przytrzymać przy człowieku.
Ja wszystkich zabijam i
To są cywile!
O! Dobra, spierdalaj, kurwa! Jest! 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 Jest!
Wczoraj, gdy siedziałem do wieczora, grałem z kumplem turniej.
Pierdolę to, kurwa, pierdolę to!
Ile lat na kuchni pracowałeś? 4 lata na zmywaku, no i na stażu na zmywaku miesiąc. To 4 lata, 1 miesiąc. No tak nie można chyba. Może on się rozpuści. W sumie on powinien się rozpuścić, co nie?
A czyli teraz już jest ta przerwa. Zobaczmy, ile jest najwięcej ludzi. Nie, co to jest? Co to jest? Ta flaga. Nie znam tego kraju. A, transgender. Gdzie to leży?
Jak to kraftujecie, bo ja skipowałem te podpowiedzi.
O, to musisz, wiesz, wczuć się w klimat, bo to jesteś wioski, wiesz, mieszkasz w pali, ty w chuja walisz, No.
<laughs>
Nie no, co, workbencha musisz zbudować. Widzisz, no to tak właśnie teraz gracie te w gry, skipujecie wszystko, TikToki, kurwa, dopaminowe ćpuny. A to trzeba powolutku, spokojnie, kurwa.
Ale...
Babcio z Goldenem na kolanach, 10 koła widzów? No, może tak być, ale dopiero jak mówię, za 10 dni będziemy go mieć. Nie chciałbym, wiadomo, od razu jaja sobie robić na streamie. Na pewno potrzebuję tutaj aklimatyzację, taki piesek i wiesz, jak to on się tu będzie czuł fajnie, swobodnie, to wtedy oczywiście kontrakt, codziennie po 8 godzin ma napierdalać transmisję, ma być słodziutki, fajniutki, majutki, siśniutki. Tak, fajnie będzie szczał i starał na początku, ale od tego mam właśnie kobietę, czyli ona będzie się tym zajmować, bo tak naprawdę pomysł, żeby mieć psa, no to to jest pomysł Agnieszki, tak? Ja mam Pelca, Filipka, to ja mam tych psów potąd, tak? Ale ona chciała mieć zwierzaka, a że bardzo kocham Agnieszkę, no to stwierdzam, że fajnie przyda nam się taki zwierzak, więc ona sobie będzie kupę zbierać, ona sobie będzie siuśki zbierać, wszystko będzie sobie zbierać. A czasami nawet jak jej nie będzie, to sam nasram na dywan i będę się patrzył, jak zbiera moje gówno.
Ja tego nie znam.
Nie mam czerwonej karty, ale patrz Filip, pozobacz to. Chodź, wstań tu, gdzie ja jestem.
No i to jest to!
O kurwa! <laughs> Co?
Widać, bo on tu z frontu leci.
Tak, widać.
O kurwa.
No on tam z frontu leci.
Ja pierd...
Ginold poszedł do barbera, żeby zrobił mu pajęczynę na głowie, ale kolega tak sobą mówił po polsku. Uwaga.
I proszę, to jest dzieło.
Pokaż głowę całą. Palma.
Wake, wake, shot, shot, cyk, cyk. Ja już podziękuję, no bo czuję, że wariuję. Mówię twoje imię i mnie nie rozumie nikt znowu. Wołam Uber drzwi i do domu. Jeśli chcesz, to daj mi dzień, dziś zatańczę w twoim oku. Jeśli nie chcesz, też okej, tylko proszę daj mi spokój. Jeśli chcesz, to daj mi dzień, dziś zatańczę w twoim oku. Jeśli nie chcesz, też okej, tylko proszę daj mi spokój.
Zalewam melanż, zaczynam być offline. Chcę tu być, gdy oczy mam w kroplach. Boli mnie myśl, że już ciebie nie spotkam. Tłumu ludzi się czuję.